Nazywam się Klara Nowak, mam dwadzieścia osiem lat i nigdy nie wyobrażałam sobie, że moi własni rodzice zdradzą mnie w tak okrutny sposób. To był napięty rodzinny obiad w Krakowie, gdy ich słowa uderzyły jak policzek. Nie jesteś już częścią tej rodziny. Nie wracaj tutaj. Serce waliło mi jak młotem, gdy gapiłam się na nich z widelcem zawieszonym w powietrzu. Oczy mamy były zimne, twarz taty bez wyrazu, a brat tylko się uśmiechał. Zanim zdążyłam zareagować, wstali, wskazali na drzwi, a ja potknęłam się, wychodząc w noc. Zamek kliknął za mną, klucz w mojej dłoni stał się nagle bezwartościowy. Pukałam do drzwi krzycząc, ale nikt nie odpowiedział. Mój cały świat runął w tej chwili, wyrzucona z własnego domu. Bez wyjaśnień, tylko ich okrutna odmowa. Zameldowałam się w tanim hotelu, moja głowa wiruje, próbując zrozumieć, dlaczego to zrobili. Czy to dlatego, że odmówiłam dołączenia do rodzinnego biznesu? Czy dlatego, że odważyłam się gonić za marzeniem pisania scenariuszy? Tydzień później mój telefon zabrzęczał pilnym e-mailem od ich prawnika. Mamy problem, dzwoń natychmiast. Żołądek mi się ścisnął. Tydzień temu zimno mnie wyrzucili i oświadczyli, że nie jestem już rodziną. A teraz przez swojego prawnika błagali o pomoc. Dorastanie w Krakowie oznaczało życie w cieniu nazwiska Kowalskich. Moja mama, Anna Kowalska, prowadziła naszą rodzinną firmę organizującą wydarzenia jak generał dowodzący armią. Wesela, imprezy firmowe, wszystko. Zbudowała to od zera i było to jej dumą i radością. Każda rozmowa przy stole obiadowym kręciła się wokół list klientów, rezerwacji sal czy marż zysku. Mój tata, Marek Kowalski, zajmował się finansami, zawsze kiwając głową na rozkazy mamy, jego milczenie głośniejsze niż słowa. Potem był mój brat, Tomek Kowalski, o pięć lat starszy, złote dziecko, które kwitło w biznesie, wchłaniając pochwały mamy jak tlen. Ja byłam tą dziwną marzycielem, który wolałby bazgrać scenariusze niż bilansować budżety. Zawsze kochałam pisać opowieści, scenariusze, wszystko, co pozwalało mi uciec. Ale dla mojej rodziny to była strata czasu. Potrzebujesz prawdziwej pracy, warczała mama, mrużąc oczy, gdy wspominałam o wysyłaniu scenariuszy. Tomek uśmiechał się pogardliwie. Śnij dalej, Klaro, ale nie oczekuj wypłaty. Nawet tata, który rzadko się odzywał, mamrotał: biznes to jest to, co nas utrzymuje. Jedyną osobą, która mnie rozumiała, była babcia, Zofia Nowak. Babcia Zofia nie była jak reszta z nich. Siedziała ze mną na ganku, jej ręce pomarszczone, ale pewne, ucząc mnie, jak tworzyć dialogi, które trafiają w sedno. Twoje historie mają znaczenie, Klaro, mówiła, jej głos ciepły, oczy jasne od wiary. Spędzałyśmy godziny analizując stare filmy, rozkładając każdą linijkę, każdy zwrot. Notowała uwagi na marginesach moich scenariuszy, jej pismo staranne i pełne zachęty.
Idź dalej, szeptała. Nieważne, co mówią. Babcia Zofia zmarła dwa lata temu, a jej nieobecność zostawiła dziurę, której nic nie mogło wypełnić. Ale presja ze strony mamy, taty i Tomka nigdy nie ustępowała. Biznes był wszystkim, naszym dziedzictwem, jak to nazywali. Kiedy byłam dzieckiem, chodziłam z nimi na ich wydarzenia, niosąc obrusy czy ustawiając krzesła. Ale nawet wtedy wymykałam się, żeby pisać sceny w notesie. Do dwudziestki przeprowadziłam się, goniąc za marzeniem w małej krakowskiej scenie filmowej. Ale po odrzuceniu przez studio musiałam wrócić do domu z podkulonym ogonem. Ich miny mówiły wszystko. Byłam porażką. Życie z powrotem w domu było jak chodzenie po skorupkach jaj. Każdego dnia mama naciskała, żebym dołączyła do biznesu. Mogłabyś być w tym świetna, Klaro, mówiła, jej ton bardziej rozkazem niż zachętą. Tomek wtórował. Popsułaby wszystko, mamo. Trzymajmy się tego, co znamy. Tata po prostu popijał kawę, unikając mojego wzroku. Próbowałam dalej pisać, zamykając się w pokoju, pisząc późno w nocy. Ale ich głosy odbijały się echem przez ściany. Telefony od klientów, plany wydarzeń, zadowolony śmiech Tomka. Czułam się jak outsider we własnym domu. Słowa babci Zofii podtrzymywały mnie na duchu. Zostawiła mi swoją starą maszynę do pisania, niezgrabną rzecz, którą ceniłam. Przesuwałam palcami po jej klawiszach, pamiętając jej lekcje. Dobra historia potrzebuje serca, Klaro. Nie pozwól nikomu ci tego zabrać. W domu presja tylko się pogorszyła. Mama miała jeden cel – wciągnąć mnie do rodzinnej firmy organizującej wydarzenia. Klaro, to twoja szansa, żeby się wykazać, mówiła, przesuwając stos propozycji klientów przez kuchenny stół. Firma Kowalski Events była jej imperium i spodziewała się, że się podporządkuje. Siedziałam na spotkaniach, notując szczegóły przyjęć weselnych czy firmowych eventów. Moje myśli błądziły do scenariusza, nad którym pracowałam od miesięcy. Nocami zamykałam drzwi sypialni, pisząc szaleńczo, tworząc sceny o bohaterach, którzy walczyli o swoją wolność. Wysyłałam propozycje do małych studiów w Krakowie, mając nadzieję na przełom. Ale każdy e-mail z odmową był jak cios, a głos mamy odbijał się echem w mojej głowie. To nie jest zabawa, Klaro. Musisz dorosnąć. Tomek był nie lepszy. Wpadał do mojego pokoju, zerkając na ekran laptopa. Dalej grasz w scenarzystkę, drwił, jego uśmiech ostry jak brzytwa. Marnujesz wszystkim czas. On kwitł w biznesie, czarując klientów i wygrzewając się w aprobacie mamy. Dla niego moje marzenia były żartem, odwróceniem uwagi od rodzinnego dziedzictwa. Tata jak zwykle milczał, jego oczy wpatrzone w kubek kawy podczas naszych napiętych obiadów. Ale jego milczenie krzyczało zgodę z żądaniami mamy. Spróbuj po prostu, Klaro, mruknął kiedyś, ledwie podnosząc wzrok. Biznes jest stabilny. To słowo brzmiało jak łańcuch.
Trzy miesiące temu studio straciło finansowanie. Projekt upadł, podobnie jak moja praca. Byłam zdruzgotana. Moje oszczędności wyczerpane, pewność siebie rozbita. Nie mając dokąd iść, spakowałam torby i przeprowadziłam się z powrotem do domu. W chwili, gdy przekroczyłam próg, oczekiwania mamy uderzyły jak tsunami. Próbowałaś swojego małego hobby, powiedziała jej głos zimny. Teraz czas dołączyć do nas na serio. Podała mi firmowego laptopa już załadowanego tabelami eventów. Chciałam krzyczeć, powiedzieć jej, że się nie poddaję, ale potrzebowałam dachu nad głową, więc kiwnęłam głową, połykając dumę. Tomek tego nie odpuścił. Już z powrotem? Mówił, opierając się o ladę. Chyba twoje hollywoodzkie marzenia nie wypaliły. Każdy dzień był walką. Mama ciągnęła mnie na spotkania z klientami, przedstawiając jako nową planistkę, podczas gdy ja zmuszałam się do uśmiechu, mój notes pełen pomysłów na scenariusze ukryty w torbie. Podsłuchiwałam Tomka chwalącego się zdobyciem dużego, korporacyjnego eventu. Jego ego wypełniało pokój. Tata kiwał głową, nigdy nie kwestionując, nigdy mnie nie broniąc. W domu uciekałam do pokoju, wylewając frustrację w scenariusze. Pisałam o kobiecie wyrywającej się z kontrolującej rodziny, jej odwaga rosła z każdą stroną. To było jak lustro mojego życia, ale napięcie nadal narastało. Tamten obiad wszystko zmienił. Siedziałam naprzeciwko mamy i taty przy stole, Tomek uśmiechał się pogardliwie ze swojego miejsca. Powietrze było gęste od napięcia, szczęk widelców jedynym dźwiękiem, aż mama przerwała ciszę. Klaro, musimy porozmawiać o twojej przyszłości, powiedziała, jej głos ostry jak nóż. Wiedziałam, co nadchodzi. Kolejny wykład o dołączeniu do rodzinnej firmy eventowej. Słyszałam to setki razy, ale dziś skończyłam z trzymaniem się z tyłu. Nie rezygnuję z pisania scenariuszy, powiedziałam, mój głos spokojny pomimo węzła w żołądku. To jest to, co kocham. Oczy mamy zmrużyły się. Miłość nie płaci rachunków, Klaro. Ta rodzina zbudowała coś prawdziwego. Wyrzucasz to dla fantazji. Zacisnęłam pięści, serce waliło mi jak młotem. To nie fantazja, jestem w tym dobra, mamo. Wysyłałam scenariusze, dostawałam feedback. Tomek przerwał mi śmiechem. Feedback. Masz na myśli odrzucenia. Pogódź się z tym, Klaro. Nie masz do tego talentu. Jego słowa przecięły mnie, ale odpierałam atak. Przynajmniej próbuję, Tomek. Ty tylko wykonujesz rozkazy mamy jak marionetka. Tata, który milczał, w końcu się odezwał. Dość tego, Klaro. Ośmieszasz siebie. Jego głos był cichy, ale uderzył jak policzek. Odwróciłam się do niego zrozpaczona. Tato, wiesz, że ciężko pracowałam. Dlaczego nie możesz mnie wesprzeć? Odwrócił wzrok, jego szczęka napięta. Mama wstała, jej krzesło skrzypiało po podłodze.
To jest twój dom, Klaro, ale tylko jeśli jesteś częścią tej rodziny. Jeśli wybierasz ten nonsens zamiast nas, jesteś wyrzucona. Zamarzłam. Co mówisz? Mój głos drżał. Twarz mamy była kamienna. Nie jesteś już częścią tej rodziny. Wynoś się. Tomek uśmiechał się, składając ramiona. Tata po prostu gapił się w swój talerz. Wstałam, nogi mi drżały i chwyciłam torbę. Nie możesz tego myśleć poważnie, powiedziałam. Ale mama wskazała na drzwi. Teraz. Potknęłam się na zewnątrz, zimne nocne powietrze uderzyło mnie, gdy zamek kliknął za mną. Waliłam w drzwi, krzycząc: Mamo, tato, otwórzcie drzwi! Nic. Mój klucz nie działał. Zmienili zamki. Skończyłam w tanich hotelu w centrum. Mój umysł galopował. Jak mogli to zrobić? Próbowałam dzwonić do mamy, potem do taty, potem do Tomka. Bez odpowiedzi. Moje es em esy pozostawały nieprzeczytane. Siedziałam na sztywnym hotelowym łóżku, przewijając aplikację bankową, żeby wymyślić następny ruch. Wtedy to zobaczyłam. Moje konto oszczędnościowe, to które dzieliłam z Tomkiem na wypadek emergencji, było puste. Cztery tysiące złotych zniknęło. Zadzwoniłam do banku, ręce mi drżały. Środki zostały wypłacone wczoraj, powiedział urzędnik. Przez Tomasza Kowalskiego. Mój brat zabrał wszystko. Gapiłam się na telefon, klatka piersiowa ciasna od zdrady. Tomek zawsze był małostkowy, ale to... to był nowy poziom. Próbowałam do niego dzwonić ponownie, zostawiając wiadomość głosową. Dlaczego Tomek? To były moje pieniądze. Bez odpowiedzi. Pomyślałam o babci Zofii, jak mówiłaby mi, żebym dalej walczyła. Ale teraz czułam, że straciłam wszystko. Mój dom, moją rodzinę, moje oszczędności. Zwinęłam się na łóżku, mój laptop otwarty na najnowszym scenariuszu, jedyną rzeczą, która mi została. Tydzień później mój telefon zabrzęczał wiadomością. Nadal siedziałam w tym tanich krakowskim hotelu, moje życie spakowane do walizki, oszczędności zniknęły. E-mail był od Roberta Kamińskiego, prawnika, a temat sprawił, że serce mi stanęło. Pilne, fundusz Zofii Nowak. Serce mi skoczyło. Babcia Zofia. Otworzyłam go, skanując słowa. Jest pani uprawniona do aktywów w ramach funduszu powierniczego ustanowionego przez Zofię Nowak. Proszę się ze mną natychmiast skontaktować. Aktywa, fundusz powierniczy. Nie słyszałam o żadnym funduszu. Ręce mi drżały, gdy wykręciłam numer Roberta. Klaro, powiedział, jego głos spokojny, ale zdecydowany. Twoja babcia ustanowiła dla ciebie fundusz powierniczy, zanim odeszła. Gwarantuje twoje prawo do pozostania w rodzinnym domu i zapewnia środki na twoją karierę scenarzystki. Prawie upuściłam telefon. Rodzinny dom. Tam, gdzie mama i tata właśnie mnie zablokowali i pieniądze na moje pisanie.
Jest więcej, dodał Robert. Zofia zostawiła dla ciebie list. Wyślę go wraz z dokumentami funduszu. Umówiłam się na spotkanie następnego dnia, moje myśli galopowały. Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Dokumenty dotarły do hotelu, gruba koperta z prawniczym żargonem i zapieczętowany list w znanym mi pismu babci Zofii. Rozdarłam go, oczy mi się zaszklily, gdy czytałam jej słowa. Moja najdroższa Klaro, zaczynał się. Zawsze wiedziałam, że twoje serce należy do twoich opowieści. Ten fundusz to mój sposób ochronienia cię przed tymi, którzy nie rozumieją, twoją matką, twoim ojcem, twoim bratem. Będą próbowali cię kontrolować, ale jesteś silniejsza niż ich wątpliwości. Dom jest twój do odebrania, a środki są dla twoich marzeń. Nie pozwól im ci tego zabrać. Ściskałam list, łzy płynęły mi po twarzy. Babcia Zofia to przewidziała. Żądania mamy, milczenie taty, zdradę Tomka. Zaplanowała mnie ochronić. Szczegóły funduszu były oszałamiające. Zofia odłożyła wystarczająco, żeby pokryć moje koszty życia i wspierać pisanie scenariuszy przez lata. Była klauzula zapewniająca, że mogę zostać w rodzinnym domu bez względu na to, co mówią mama czy tata. Robert wyjaśnił przez telefon. Twoi rodzice zostali powiadomieni o funduszu, gdy Zofia odeszła, ale zignorowali jego warunki. Zablokowanie wywołało automatyczny przegląd. Ściskałam list mocniej. Wiedzieli, a i tak mnie wyrzucili. Sala konferencyjna była jak pole bitwy. Siedziałam naprzeciwko mamy, taty i Tomka. Ich twarze to mieszanina buntu i niepokoju. Robert Kamiński, prawnik funduszu, stał na czele stołu, jego aktówka otwarta, papiery starannie ułożone. Moje ręce ściskały list babci Zofii, jej słowa podsycały moją determinację. Robert odkaszlnął, jego głos spokojny. Jesteśmy tutaj, żeby zająć się funduszem Zofii Nowak i jego nadużyciami. Oczy mamy zmrużyły się. Nadużycia? To absurd. Tomek oparł się do tyłu, ręce założone, jego uśmiech ledwie ukrywał nerwy. Tata gapił się w stół, milczący jak zawsze. Robert nie drgnął. Fundusz został ustanowiony, żeby zapewnić Klarze prawo do rodzinnego domu i środki na jej karierę scenarzystki. Powiedział, przesuwając dokument. A jednak sześćset tysięcy złotych zostało wypłaconych bez zgody Klary i wykorzystanych do modernizacji firmy Kowalski Events. Tomek parsknął. To kłamstwo. Firma potrzebowała tych środków, ale jego głos zadrżał. Spojrzałam mu w oczy. Moja złość płonęła. Zabrałeś też moje oszczędności, Tomek. Cztery tysiące złotych zniknęło. Teraz to.
Robert kontynuował, przedstawiając wyciągi bankowe. Te transakcje prowadzą do Anny i Tomasza Kowalskich, zatwierdzone przez Marka Kowalskiego. Fundusz wyraźnie zabrania osobistego użytkowania swoich środków. Twarz mamy pobladła. Zbudowaliśmy tę firmę z niczego. Klara nie zasługuje na ani grosza, jeśli nie wnosi wkładu. Jej słowa bolały, ale skończyłam z pozwalaniem im mnie krzywdzić. Wkład? Warknęłam. Zablokowałaś mnie z własnego domu, mamo. Babcia Zofia chciała, żebym go miała. Tata w końcu się odezwał, jego głos cichy. Myśleliśmy, że robimy to, co najlepsze dla rodziny. Pokręciłam głową. Nie, tato. Robiłeś to, co najlepsze dla siebie. Robert przedstawił więcej dowodów. E-maile, wyciągi finansowe, dowody na to, że rodzina wydawała na nowy sprzęt biurowy i marketing dla firmy. Każda strona była zdradą, potwierdzeniem, że wiedzieli o funduszu i go zignorowali. To jasne naruszenie, powiedział Robert. Klara ma prawo do domu i pozostałych środków plus odszkodowanie za sprzeniewierzoną kwotę. Tomek uderzył ręką w stół. Niczego nie zabierzesz, Klaro. Jesteś nieudacznicą, która zmarnuje to na swoje głupie scenariusze. Jego wybuch tylko wzmocnił moją determinację. Wstałam, głos stanowczy. Skończyłam z tą rodziną. Chcę mieszkanie w Krakowie, jak pozwala fundusz. Wezmę środki, które babcia Zofia zostawiła na moje pisanie i koniec z nami. Mama jęknęła. Nie możesz tak po prostu odejść. Ale spojrzałam jej w oczy. Ty odeszłaś pierwsza, gdy zablokowałaś te drzwi. Robert kiwnął głową, notując. Propozycja Klary jest zgodna z warunkami funduszu. Akt własności mieszkania może zostać przeniesiony, a środki zostaną uwolnione na jej konto. Obrócił się do mamy, taty i Tomka. Będziecie też podlegać kontroli za te sześćset tysięcy złotych. Może być wymagana spłata. Uśmiech Tomka zniknął, a twarz mamy pobladła. Tata wyglądał tylko na pokonanego, ręce mocno złożone. Czułam mieszankę triumfu i bólu. Fundusz babci Zofii był moją linią życia, ale zmierzenie się z rodziną w ten sposób bolało bardziej niż oczekiwałam. Mogliście mnie wesprzeć, powiedziałam, głos mi się załamał. Zamiast tego ukradliście ode mnie. Mama próbowała przerwać, ale podniosłam rękę. Nie, skończyłam ze słuchaniem. Biorę to, co moje i idę dalej. Dwa tygodnie później papiery zostały podpisane. Robert Kamiński zadzwonił, żeby potwierdzić, że fundusz Zofii Nowak sfinalizował przeniesienie krakowskiego mieszkania na moje nazwisko. Mama, tata i Tomek nie mieli wyboru, tylko się zgodzić. Wciśnięci w kąt przez prawną wagę życzeń babci Zofii, ich podpisy na umowie brzmiały jak kapitulacja. Głos Roberta był spokojny przez telefon. Środki funduszu pokryły zakup mieszkania, a pozostałe saldo jest twoje na scenopisarstwo. Kontrola rodziny nad funduszem jest zakończona.
Stałam w pustym mieszkaniu, słońce wpadające przez okna, klucze w dłoni. To było małe jednopokojowe miejsce. Nic wymyślnego, ale moje. Koniec z pokojami hotelowymi, koniec z zablokowanymi drzwiami. Postawiłam laptopa na kuchennej ladzie, wyobrażając sobie późne noce pisania scenariuszy bez wykładów mamy czy szyderczych uśmiechów Tomka. Ale zwycięstwo było gorzko-słodkie. Wygrałam, ale kosztem mojej rodziny. Firma Kowalski Events rozpadała się pod wpływem skandalu. Robert ostrzegł ich przed kontrolą za sześćset tysięcy złotych, które wysysali z funduszu. Wieści szybko rozeszły się po Krakowie. Klienci wycofywali się, nieufni wobec skandalu. Lokalna gazeta opublikowała artykuł o pozwie, sugerując niewłaściwe postępowanie finansowe. Zablokowałam ich numery tego samego tygodnia. Mama próbowała napisać raz, sucha wiadomość o wyjaśnieniu tego. Usunęłam ją bez odpowiedzi. Tomek zostawił wiadomość głosową. Jego głos sączył się urazą. Myślisz, że jesteś lepsza od nas, Klaro? Powodzenia na własną rękę. Skasowałam ją, ręce mi się nie trzęsły. Tata w ogóle się nie odezwał. To bolało najbardziej. Jego milczenie głośniejsze niż jakakolwiek kłótnia. Osiedlenie się w mieszkaniu zajęło czas. Kupiłam używane biurko, tanią lampę i kilka roślin, żeby miejsce ożyło. Każdego ranka siadałam przy oknie, popijając kawę, wpisując sceny nowego scenariusza. Chodziło o kobietę odbudowującą życie po zdradzie. Jej siła rosła z każdym krokiem. Słowa płynęły łatwiej teraz, niezobowiązane ciężarem rodzinnych oczekiwań. Wysyłałam propozycje do małych studiów, moja pewność siebie wracała. Producent z Warszawy napisał, że jest zainteresowany koncepcją krótkiego filmu. To nie było Hollywood, ale to był początek. Czasami znajdowałam się, gapiąc się na list babci Zofii schowany w szufladzie dla bezpieczeństwa. Jej słowa były moją kotwicą. Jesteś silniejsza niż ich wątpliwości. Śledziłam atrament, pamiętając jej ciepły uśmiech, jej wiarę we mnie. Wiedziała, że mama będzie próbowała mnie uformować, że Tomek będzie mnie niszczył, że tata będzie stał i nic nie robił. Zbudowała tę sieć bezpieczeństwa, a ja w końcu byłam wolna, żeby z niej skorzystać. Miesiące mijały, a mój świat stawał się jaśniejszy. Krakowskie mieszkanie stało się moim sanktuarium, jego ściany wyłożone notatkami do najnowszego scenariusza. Wlewałam wszystko w moje pisanie i opłaciło się, gdy dostałam e-mail od krakowskiego kolektywu filmowego. Mój scenariusz, dramat o kobiecie wyrywającej się z przeszłości, został wybrany do ich programu rozwoju talentów.
Gapiłam się w ekran, serce mi walczyło. To było prawdziwe. Szansa na pracę z profesjonalistami, doskonalenie rzemiosła, może zobaczenie mojej historii na ekranie. Program rozpoczął się w lokalnym teatrze, gdzie poznałam Michała Wiśniewskiego, młodego reżysera z bystrym okiem na bohaterów, i Agnieszkę Kowalską, producentkę z talentem do dostrzegania potencjału. Twój scenariusz ma serce, powiedział mi Michał przy kawie po naszym pierwszym warsztacie. Jest surowy, ale szczery. Agnieszka pokiwała, oczy jej błyszczały. Potrzebujemy więcej głosów takich jak twój, Klaro. Idź dalej, naciskaj. Ich słowa były jak lina ratunkowa, wciągając mnie do społeczności, która ceniła moją pracę. Zaczęliśmy spotykać się regularnie, wymieniając pomysły, krytykując wersje robocze, planując projekty. Kilka tygodni później dyrektor programu wezwał mnie. Klaro, zapraszamy cię do zaprezentowania twojego scenariusza panelowi producentów na forum filmowym Północ-Zachód, powiedziała. Żołądek mi się przewrócił. Prezentacja prawdziwym producentom. Spędziłam dni na przygotowaniach, ćwicząc przed lustrem w łazience, czerpię się z wiary babci Zofii we mnie. Jesteś wystarczająca, przypominał mi jej list, nadal oprawiony na biurku. W dniu prezentacji stałam w małej sali konferencyjnej w Warszawie, mój głos spokojny, gdy dzieliłam się swoją historią. Producenci nachylali się, zadając pytania, robiąc notatki. Jedna z nich, kobieta w ostrych okularach, uśmiechnęła się. To może być coś wyjątkowego, powiedziała. Porozmawiajmy o następnych krokach. Wyszłam czując, że mogę latać. Z powrotem w Krakowie Michał i Agnieszka stali się moimi kotwicami. Michał ciągał mnie do nocnych barów, szkicując listy ujęć na serwetkach i debatując nad łukami bohaterów. Agnieszka pomagała mi nawigować po biznesowej stronie, łącząc mnie z lokalnymi filmowcami i ucząc, jak zaplanować budżet krótkiego filmu. Spędzaliśmy weekendy w moim mieszkaniu, burząc mózgi przy jedzeniu na wynos, śmiejąc się do bólu boków. Nie byli tylko współpracownikami, byli moją wybraną rodziną, taką, jakiej nigdy nie miałam z mamą, tatą czy Tomkiem. Program rozwoju talentów pchał mnie do rozwoju. Przepisałam scenariusz, dopracowując dialogi, pogłębiając bohaterów. Michał zaoferował się wyreżyserować krótką wersję, a Agnieszka zdobyła mały grant na finansowanie. Kręciliśmy w Krakowie, używając lokalnych aktorów i lokalizacji nad Wisłą. Oglądając moje słowa ożywające na planie, poczułam przypływ dumy. To było to, o co walczyłam. Szansa opowiedzenia historii, które mają znaczenie. Krótki film został przyjęty na regionalny festiwal, a my troje świętowaliśmy tanim winem w moim mieszkaniu, wznosząc toast za nowe początki. Przez to wszystko wracałam do lekcji babci Zofii. Moja wartość nie pochodziła z aprobaty innych. Pochodziła z wnętrza, z historii, które opowiadałam, z pracy, którą robiłam, z ludzi, których wybierałam, żeby mieć blisko.
Michał i Agnieszka przypominali mi o tym każdego dnia. Ich wsparcie było solidnym fundamentem. Nie uciekałam już od przeszłości. Budowałam coś nowego. Stojąc na balkonie mieszkania, obserwując zachód słońca nad Wisłą, czułam się pełna. Moja historia nie była skończona, ale po raz pierwszy wiedziałam, że piszę ją na własnych warunkach. Czasami myślałam o swojej starej rodzinie. Artykuł prasowy wspominał, że firma Kowalski Events straciła kolejnego ważnego klienta. Ich reputacja nadal odczuwała skutki pozwu. Czułam ukłucie, zastanawiając się, czy mama kiedykolwiek żałowała swoich słów, czy tata żałował, że się nie odezwał. Media społecznościowe Tomka ucichły, jego zwykła arogancja zastąpiona milczeniem. Ale nie odezwałam się. Dokonałam wyboru. Oni też. Wolność oznaczała puszczenie w niepamięć i uczyłam się to przyjmować. Przez cały ten czas słowa babci Zofii były ze mną. Jesteś silniejsza niż ich wątpliwości. Zostawiła mi więcej niż pieniądze czy dom. Zostawiła mi wiarę w siebie. Stojąc w swoim małym mieszkaniu, otoczona scenariuszami i marzeniami, które w końcu nabierały kształtu, wiedziałam jedno na pewno. Przeszłość nie definiowała mnie już. Robiła to przyszłość, którą budowałam własnymi rękami. I po raz pierwszy od bardzo dawna ta przyszłość wyglądała jasno. Jeśli podobała Ci się ta historia o sile, zdradzie i odnalezieniu własnej drogi, zostaw komentarz i powiedz mi o swoich własnych doświadczeniach. Jak radziłeś sobie z trudnymi decyzjami rodzinnymi? Subskrybuj Historie z Życia po więcej prawdziwych opowieści, które poruszają serce i inspirują do działania.